Nigdy w życiu mi moim nie pomógł. Nigdy go nie było w moim życiu. Zawsze mi gdzieś go tam brakowało, tak? Jeżeli koleżanki, koledzy mieli tatę, mamę. Ja miałam zawsze mamę. Mając 10 lat, moja mama została tak naprawdę troszkę zmuszona do tego, żeby złożyć o ustalenie ojcostwa. Na rozprawach w sądzie mój ojciec cały czas się mnie wypierał. Twierdził, że nie jestem jego córką, że on się do mnie nie przyznaje. Mając 10 lat słyszeć od swojego ojca, bo moja mama całe życie mi gdzieś tam mówiła, tak, że to jest on, że to jest mój ojciec, tylko byłam tak wychowana, że nie dążyłam może tak sama aż do tego kontaktu, tak, bo wiedziałam, że on po prostu się mnie wypiera, że odkąd się urodziłam, on nigdy nie przyczyniał się do mojego wychowania, ani nigdy nie miał takiej jakiejś ochoty na to, żeby być w tym moim życiu. Kiedy założyłam swoją rodzinę, mając swoje dziecko, dowiedziałam się, że muszę opłacać pobyt mojego ojca w DPS-ie. Po prostu przeżyłam koszmar. Nie mogłam się pogodzić z tą sytuacją, że mam płacić za człowieka obcego, który nigdy się mną nie interesował. Zawsze się mnie wypierał, więc ja byłam pewna, że jak założę swoją rodzinę, będę miała swoje szczęśliwe małżeństwo, dziecko, to ja już nigdy nie będę miała żadnego kontaktu z tym człowiekiem. Ja nawet przez chwilę nie pomyślałam, że dojdzie do takiej sytuacji, że przyjdzie mi do zapłaty za pobyt ojca, który sam sobie wybrał swój los taki, że po prostu poprzez pijąc alkohol został umieszczony w takim domu. Mało tego, nawet gdy pojechałam do niego, on nawet mnie nie poznał, on nie wiedział, kim jestem. Bardzo długo się zastanawiałam, co mam zrobić. Czy mam się poddać i płacić, czy mam walczyć. Przez 2 lata walczyłam, mówiłam, cały czas byłam stanowcza, że ja nie będę płacić, bo ja nie czuję się na siłach. I wtedy się zgłosiłam i dużo pomogła mi bardzo pani Lidia Staroń, która ze mną walczyła.